Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie dzisiaj czytania miesięczne na wrzesień 2025. Dzisiaj będzie czytanie dla Strzelca, także witajcie Strzelce. Oczywiście jest to czytanie ogólne, bierzcie to, co potrzebujecie, nie dopasowujcie na siłę, wiadoma sprawa. Nie jest to czytanie <laughs> prywatne, bo w czytaniu prywatnym bardziej skupiamy się na Was. Jest bardziej szczegółowe. Tutaj jest kolektywne, czyli ogólne, moi drodzy. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Jeśli, kochani, jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym lub potrzebujecie takiego wglądu, to pod filmem umieszczę mojego maila, na którym możecie się ze mną kontaktować. Jeśli macie ochotę i potrzebujecie, to piszcie. Dobrze, na samym końcu robimy sobie kartę wyroczni. Zobaczymy, jak pięknie nam podbije rozkład. A teraz patrzymy, moi drodzy. Strzelec, wrzesień 2025. Jaka energetyka? Dobrze. Kochani, cóż ja Wam tutaj mogę powiedzieć? Mam wrażenie, że będziecie porządkować swoje życie. Będziecie odcinać ze swojego życia to, co już Wam nie służy, to, co powoduje, że Wy stoicie w miejscu i nie idziecie dalej, nie rozwijacie się. Może to będą, kochani, ludzie, może to będą sytuacje, które będziecie odcinać ze swojego życia, będziecie robić po prostu porządek. Macie wrażenie, że należałoby odciąć pewne sytuacje lub pewne osoby z waszego życia, ponieważ nic do waszego życia nie wnoszą. Tutaj też jest coś takiego, że mogło być tak, że wy, kochani, tak jakbyście byli za długo cierpliwi na pewne rzeczy, aż się pewne rzeczy zmienią, aż się pewne rzeczy ułożą, aż pewni ludzie zrozumieją pewne rzeczy. I tutaj się szala przelała. I teraz przychodzi, kochani, czas na to, żebyście uporządkowali pewne sprawy w waszym życiu, poodcinali ze swojego życia to, co wam ciąży, to, co już jest zbędne. Zostawili tylko to, te sytuacje, tych ludzi, to, co potrzebujecie, to, co uważacie za stosowne. Też część z Was, mam wrażenie, kochani, walczyła tak jakby o to, żeby pewni ludzie pewne rzeczy zrozumieli. O. I niestety, ale no, nie poszło to w tą stronę, w którą miało, dlatego wy decydujecie się na zrobienie porządku w waszym życiu, kochani. Część z was, moi drodzy, część z was odniesie jakiś sukces. Tutaj widzę odniesienie jakiegoś sukcesu we wrześniu, w jakiejkolwiek dziedzinie waszego życia. Tutaj po prostu tak jakbyście otrzymali nagrodę od życia lub jakbyście wy wygrali życie, dosłownie. Będziecie się z czegoś bardzo mocno cieszyć, będziecie odczuwać radość, satysfakcję. Lub może być też tak, że ktoś wam, kochani, sprawi niespodziankę. Lub dostaniecie jakąś informację, której się w ogóle nie spodziewaliście i to was bardzo mile zaskoczy. Tutaj mamy jakieś pozytywne sytuacje, jakieś pozytywne, bardzo pozytywne sytuacje w waszym życiu. Dla części z was, kochani, widzę, że niektórzy z was mają bardzo trudny czas. Coś takiego się wydarzyło w waszym życiu, że spowodowało, że wy czujecie się bardzo niekomfortowo. Czujecie się wypaleni, czujecie się, że nie macie w ogóle energii, nie macie siły. Wchodzą stany depresyjne, stany lękowe, niemożność spania. Ta sytuacja lub cokolwiek to się zadziało, powoduje, że wy macie bardzo, bardzo duży taki natłok myśli, myśli negatywnych. One wam nie pozwalają funkcjonować normalnie. Tutaj mam wrażenie, się wydarzyło coś bardzo niekomfortowego dla was, bardzo takiego niedobrego. Może być tak, że dostaliście jakąś informację, jakąś wiadomość, która spowodowała w was właśnie te stany depresyjne. Mogło to być tak, że jakieś osoby w waszym życiu lub osoba w waszym życiu przyczyniła się do tego, że czujecie się źle. Ale kochani, ten czas będzie ten czas przytłoczenia, ten czas takiego negatywnego myślenia, czas nadmiernego stresu. Kochani, to będzie się wycofywało z waszego życia. Małymi krokami, ale to będzie odchodzić. To, kochani, będzie odchodzić z waszego życia. To jest proces oczywiście, to nie od razu, bo to potrzeba czasu, ale to małymi krokami będzie się wycofywało z waszego życia. Poczujecie komfort za jakąś chwilę. Na tą chwilę jesteście przybici, na tą chwilę jesteście przytłoczeni. Na tą chwilę macie bardzo dużo pewnych rzeczy na głowie, bardzo dużo negatywnych myśli. Ale to się, kochani, ustatkuje, to się unormuje. My sobie tą kartę oczywiście dopowiemy i zobaczymy, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Dobrze.
To zobaczymy sobie <clears throat> w takim bądź razie. Zobaczymy sobie te negatywne sytuacje, co to spowodowało, że wy macie stany depresyjne. Z czym to jest związane? Może to być, kochani, związane z bardzo trudnym wyborem. Ktoś was postawił w sytuacji, że zależy od was, kochani, zależą pewne sprawy. Od was jest wymagany wybór, który jest dla was bardzo trudny. Tutaj jest wręcz taka niemożność dokonania tego wyboru, ponieważ tak jakbyście stali między młotem a kowadłem. Ten wybór jest dla was bardzo trudny. I on też może powodować te stany depresyjne, stany lękowe, bo wiecie, zdajecie sobie sprawę z tego, że to wy musicie tą decyzję podjąć. Że to wy musicie dać tą przysłowiową kropkę nad i. I to was bardzo mocno wprowadza w stany lękowe. Czegokolwiek, kochani, to dotyczy, ale tutaj jakbyście zostali postawieni przed faktem dokonanym, musicie podjąć decyzję. To nie może czekać, ta decyzja, mam wrażenie, jest bardzo dla was istotna. Nie chcecie tego zrobić z wiadomych dla was powodów. To jest bardzo trudny wybór. Ale kochani, wy macie na to siłę. Znajdziecie na to siłę. Znajdziecie na to siłę, wygenerujecie z siebie tą siłę i podejmiecie tą decyzję. Bardzo trudną dla was. Wiecie, co macie zrobić. Wy już, kochani, wiecie, co macie zrobić, tylko po prostu jakoś nie może wam przejść przez gardło ta decyzja. Czegokolwiek ona dotyczy, kochani. Jest to bardzo trudne, ale to ruszy do przodu. Kochani, to ruszy do przodu. Tutaj mam wrażenie, że podjęcie tej decyzji, dokonanie tego wyboru zmieni wasze życie. Teraz się boicie, teraz się obawiacie, teraz macie taki trudny, trudny czas, ale kochani, decyzja, która jest od was wymagana, wybór, który jest do podjęcia i wiecie, że to jest nieuniknione, to spowoduje taki obrót na waszym kole życia w bardzo pozytywną dla was stronę, chociaż teraz tego nie widzicie. Teraz w ogóle postrzegacie to w zupełnie inny sposób, w sposób negatywny.
Ale wierzcie mi, że to będzie bardzo pozytywny obrót w pozytywną stronę, na waszym kole życia. To tak jakbyście domykali pewien etap swojego życia, zostawiali pewne sprawy za sobą, zamykali na klucz i klucz wyrzucali. Tak to, kochani, wygląda. Żeby mogło ruszyć coś nowego w waszym życiu, żeby mogło się zadziać coś nowego w waszym życiu, należałoby stare zamknąć, kochani. I tutaj mam wrażenie, że będziecie domykać pewien etap waszego życia i wchodzić w zupełnie inny. Oczywiście w pozytywny. Bo tutaj bardzo dużo jest nałożone na was tej odpowiedzialności. Dlatego wy macie taki problem z podjęciem tej decyzji, z dokonaniem tego wyboru, bo to też się wiąże z odpowiedzialnością. Tak jakby cała ta odpowiedzialność, kochani, spadała na was. Ale decyzja, którą podejmiecie, z biegiem czasu okaże się bardzo, bardzo dobrym posunięciem w waszym życiu. Czegokolwiek, kochani, to dotyczy. Dobrze. Zobaczmy sobie teraz tę szczęśliwość, to szczęście i radość w waszym życiu. Jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, kochani. Jakaś tajemnica wyjdzie na jaw. Coś, co było przed wami bardzo długo ukrywane. Może ktoś wam czegoś nie mówił, może ktoś z wiadomych dla niego przyczyn trzymał to dla siebie, nie mówił pewnych rzeczy lub jakieś sytuacje teraz odkryją się przez przypadek. Tutaj coś, kochani, wyjdzie na zewnątrz. Tutaj coś wyjdzie na zewnątrz, a dla Was ta informacja, która zostanie odkryta, będzie bardzo dużą niespodzianką w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Coś się, kochani, odkryje, czegoś się dowiecie. Czegoś się, kochani, dowiecie i tutaj się może wszystko pozmieniać. Może się odmienić wasze życie. W momencie, kiedy odkryjecie tą prawdę, odkryjecie to coś, co było przed wami ukrywane lub ktoś wam coś przekaże, to to, kochani, będzie... To zmieni wasze życie. Tutaj będzie i równowaga w dawaniu i braniu, kochani. I wy odkryjecie w sobie pewne rzeczy, których dotąd nie widzieliście. Uświadomicie sobie pewne rzeczy.
Które do tej pory wydawały Wam się, że to jest wszystko okej w ogóle, ale w momencie, kiedy czegoś się dowiecie, coś wypłynie na powierzchnię, momentalnie to zmieni Wasz punkt widzenia. Wy tak jakbyście połączyli kropki. Jakbyście połączyli kropki i aha, to jest to, no tak, faktycznie, dlaczego ja tego wcześniej nie zauważyłem. Ale w każdym bądź razie moim zdaniem informacja, która zostanie odkryta, będzie bardzo pozytywna dla Was. Dobrze. Zobaczmy sobie tą ciężkość, która będzie od Was odchodziła. Czym ona jest spowodowana? Ta ciężkość, mam wrażenie, kochani, jest spowodowana Waszym życiem prywatnym. Coś się zadziało w Waszym związku. Coś się zadziało w Waszej relacji, kochani, gdzie wszystko, Waszym zdaniem, wszystko było poukładane, wszystko było tak, jak powinno być i w pewnym momencie coś się zadziało. Coś się zadziało, jakaś niekomfortowa sytuacja, Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. I to spowodowało, że stanęliście, kochani, przed wyborem. Kochani, stanęliście przed wyborem. I teraz do Was należy decyzja. Co zrobić? Karty pokazują tutaj mi nawet, kochani, ciężką pracę włożyliście w relację, ciężką pracę włożyliście w Waszą relację. Bardzo dużo pracy było włożone, bardzo się staraliście, bardzo dbaliście o Waszą relację. Ale tutaj karty pokazują, że coś się negatywnego wydarzyło. I teraz mogą być dwie opcje. Może być tak, że należałoby bardzo szczerze porozmawiać z Waszym partnerem, po prostu wyłożyć kartę na stół, że tak powiem, i odejść od tej negatywności, która zatrząsnęła Waszym związkiem, lub po prostu odejść w swoją stronę. Od Was to zależy, moi drodzy. Od Was to zależy. Bardzo dużo pracy było włożone, bardzo dużo starań, poświęceń, nawet bym powiedziała.
Co mamy na spodzie talii? Na spodzie talii mamy zamykanie się we własnej głowie, robienie sobie klatki, bariery, blokady. Blokujecie się, kochani. Blokujecie się, ale pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie wasza głowa. Przetwarzanie negatywności, przetwarzanie negatywnych myśli, babranie się w tym. Jesteście w takim maraźmie. Na tą chwilę wydaje wam się, że nie ma wyjścia z tej sytuacji. Oczywiście, kochani, że jest wyjście z tej sytuacji, ponieważ wy jesteście kreatorem własnego życia. Jak postanowicie, tak będzie. Tylko proszę mi się tutaj nie blokować, tylko na bieżąco, jeśli jest taka możliwość, rozwiązywać wasze problemy życiowe. Bo jeżeli one się nawarstwią, to nie będzie ciekawie, nie będziecie czuć się komfortowo. Będziecie czuć się przeciążeni, przytłoczeni tym wszystkim. Tutaj jakaś sytuacja się wydarzyła, moi drodzy, która wymaga bardzo szczerej rozmowy, która wymaga przeanalizowania wszystkiego za i przeciw, wytłumaczenia sobie pewnych rzeczy. Tu niekoniecznie musi być od razu odejście, ale to was bardzo blokuje. Wy się blokujecie, wy się zamykacie we własnej głowie, we własnych myślach. Jest bardzo duża negatywność. Stwarzacie sobie klateczkę, z której na tą chwilę dla was nie ma wyjścia. Oczywiście wyjście zawsze jest, bo to jest wasza głowa. Macie na to wpływ. Pamiętajcie, że jesteście kreatorem własnego życia. Jak pociągniecie za sznureczek, tak to będzie wyglądało. Dobrze. Zobaczmy sobie kartę wyroczni. Co by chciała nam powiedzieć tutaj wyrocznia? <clears throat> Bratnie dusza. No proszę. Piękna karta. Już wam, moi drodzy, czytam. Bratnie dusze. Gdzie my tu mamy te bratnie dusze? Ja nie wiem dlaczego, ale ja jakbym chciała coś bardzo szybko znaleźć, to ja nie mogę. <laughs> Dobra, już wam czytam. Czytam wam bratnie dusze, kochani. Twoim przeznaczeniem jest rozwój i przemiana w towarzystwie innych. Pewni ludzie wkraczają w twoje życie, aby przenieść cię na wyższy poziom uzdrawiania, świadomości i autentyczności.
Zawsze jest to wzajemne doświadczenie, chociaż rezultaty dla każdego z Was będą różne. Rozpoznasz tych ludzi po tym, że silnie Cię do siebie przyciągają, a czasami także przez początkową silną niechęć do nich. Bratnie dusze mogą być przyjaciółmi na całe życie lub pozostać w Twoim życiu tylko przez krótki czas. Bez względu na wszystko zmienisz się w sposób, którego nie możesz teraz pojąć. Zwróć uwagę na tych ludzi. To dla Ciebie największe dary. Jeśli macie, kochani, w swoim kręgu osobę, z którą czujecie się, jakbyście się znali wieki, to właśnie ta osoba może Wam bardzo mocno w życiu pomóc. I to jest też prawda, że pewne sytuacje, pewni ludzie pojawiają się albo na chwilę, albo zostają z nami na dłużej. Ale nie ma przypadków i nie ma zbiegów okoliczności. Tak się po prostu ma stać. Życzę Wam, kochani, pięknego września i do usłyszenia.